O, zatrzęsło mi kamperem, dziewczyny wyszły na zewnątrz. A teraz przyjeżdżamy do takiego Piotra Żyły z Beskidów, czyli Tomasz, Tomasz Żyłka. I u niego będziemy mieli też fajny materiał na pewno, bo Tomek jest bardzo barwną postacią i będę chciał też coś tam z nim ponagrywać. Użyczył nam swojego placu, mówi, że trawę skosił, będzie gdzie stanąć. Kolejny dzień i kolejny kamping?
A gdzie ty jesteś?
Czy to jest...
U cioci?
O, idzie, idzie, już gada. Już gada, mi się wtrąca, a chciałem...
Idzie już gada. On wiecznie gada. On całe życie tylko gada.
Włączony jesteś, włączony już jesteś.
<laughs> Całe życie tylko gada, tak?
Zobaczcie, do kogo żeśmy za zawitali dzisiaj. Cześć, Tomku.
Ja mam... Dzień dobry.
<laughs> Normalnie tak, normalnie, na luzie, nie tak.
Dzień dobry. Siemanko. Nie, bo ty jesteś z telewizji, to ja się trochę, wiesz, krępuję.
Eee, tam zaraz telewizji, jakiej telewizji? Słuchajcie, ten widok to już widzieliście chyba milion siedemset czterdzieści cztery razy.
Dokładnie chyba trzysta. <laughs>
Dokładnie, widzimy się u Tomka, zapraszam na odcinek. Tomek, co to za autobus?
Jeżem. To nie jest autobus, to jest kolektor solarny.
No jak nie autobus, jak widzę, że po szybach to autobus.
No to szyba z autobusu i tyle, nie? Autobus bez szyb pojechał, bo klimy nie mieli.
No dobra, powie, powiedz mi, yy, bo to jest takie twojej produkcji, że tak powiem, solar, nie?
<laughs> No tak, no osiem lat. Z dżyń, no oczywiście, osiem lat daje radę.
Daje radę?
E, jakieś cztery lata już na glikolu pełnym chodzi. Tam macie zbiornik wyrównawczy. Oczywiście wszystko jest zrobione z tego, co było pod ręką i z, moje, z mojego parku sztywnych, co było, można wyciągnąć. <laughs> To się wyciąga.
Byłem w twoim parku sztywnych, wiem o co chodzi.
A jeszcze jest dużo sztywnych
A, dla tych wszystkich, którzy bardzo lubią twórczość Tomasza, to oczywiście zapraszam na jego kanał. A dzisiaj niespodzianka taka sama jak w zeszłym tygodniu. Zapraszam na kolejną premierę zaraz po tej, na odcinek u Tomka Żyłki. I to będzie kontynuacja tej rozmowy, więc już w tej chwili Was bardzo serdecznie zapraszam. No i oczywiście nie zapomnijcie zostawić mu subskrypcję.
<laughs> do rozbierania.
Znaczy mało co tam widać, bo ci zarosło malinami trochę.
No i dobrze, i tak jest, bo, a malinę też trzeba, nie? Nie udało się pozbierać.
Dokładnie.
Nie, ogólnie układ solarny, nie?
No dobra.
Na grzejnikach oparty. To widzicie, to są zwykłe grzejniki panelowe, jak, jak, e, no, jak ktoś miał, to miał, ma, to ma, nie ma, to nie ma.
To są te, yy, jak one się nazywają?
No to jest grzejnik. To jest grzejnik panelowy, panelowy grzejnik.
No, taki zwykły, zwykły grzejnik panelowy, dokładnie. Dobra, to powiedz mi w takim razie, po co ten drugi, skoro ten dawał radę?
No bo za mało. Nie, znaczy ten dawał radę na trzysta litrów, nie?
Aha.
A teraz jest osiemset.
osiemset litrów wody grzejesz z solarów.
Znaczy nie, e, tak naprawdę to dziewięćset pięćdziesiąt.
Dobra.
Solarami grzeje osiemset litrów, a jeszcze przepływowo sto pięćdziesięciolitrowy zbiornik.
No dobra, ten jest, ten Tomek jest twojej produkcji, totalnie twojej produkcji, a ten to już jest jakiś systemowy, nie?
Także tak jest, tak jest. A ja to, kaza, ja to nazywam kawałek niemieckiego dachu.
Czyli ktoś, Tomek, czyli ktoś yy, bez dachu nad głową został.
Bo to jest dach, to jest kawałek dachu. Ktoś to zrobił, tak. Nie, ja już to od Polaka wziąłem, który miał dach nad głową. <laughs> Chyba że on Niemca okradł i, i mu zabrał dach. <laughs> Nie wiem.
Okej. No dobra.
Grunt, że działa.
Dobra, to tak, to przechodzimy teraz do serca tego całego systemu.
Hmm. Serce to jest właśnie w maszynowni. <laughs> Do systemu, który go ładuje chyba, nie?
Dokładnie.
<laughs> Czyli tam.
To idziemy.
Tylko tutaj stoi jakiś czerub i zawadza strasznie ten widok.
No, ty, no powiedziałeś, że mogę tutaj stanąć, to już teraz się nie czepiaj.
<laughs> Ale mogłeś stać tutaj i kręcić tam.
Dobra, to idziemy w takim razie.
<laughs>
Ty, ale poczekaj, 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 bo ty mnie tam wypychasz, a tu po drodze spotkałem następne jakieś.
Kazałeś mi iść. A tego już nie ma.
No jak to nie ma, jak cały czas na filmach jest i to jeszcze w twoim tle.
No, bo nie ma czasu rozebrać.
Okej. <laughs> Okay.
<laughs> Po prostu <laughs> stoi i straszy.
A co to było? Co za system?
Znaczy to off-grid miał być. To miało grzać do ciepłej wody. Znaczy nie ciepłej wody użytkowej, tylko e, ten off-grid, który ja będę budował, tylko teraz będę miał sześć i pół kilowata na, e, na solar trackerach.
Mhm.
Tylko no taka próba była, na rozbitych panelach miało być taniej, nie?
Okej.
A wyszło troszeczkę inaczej, prawda?
No i jak, no i jak po testach wyszło? Ma to sens?
Znaczy, no jeszcze nie mam sterowników, czekam. Niestety chiński rynek się cały reszta załamał, załamał i nie ma części i <laughs> nie przychodzą mi części, którego mógłbym to zbudować tak naprawdę. Także czekam.
Okej, ale ogólnie w tym kierunku lecisz.
No oczywiście.
Nie, nie zatrzymujesz się w tym temacie.
No oczywiście, cały czas.
No ale to jak uważasz, bo kiedyś też u Ciebie chyba oglądałem, że yy, jednak panele fotowoltaiczne lepiej z solarów wodę grzać niż z paneli fotowoltaicznych.
Tak, oczywiście. To jest najbardziej, <laughs> to jest najskuteczniejsze grzanie z układów solarnych, dlatego mam tamte dwa panele, znaczy tamte dwa kolektory mam i to będzie rozbudowane. Tam będą teraz kolektory rurowe i jeszcze będę bardziej to wszystko grzał ogólnie, ale to jest prościej zrobić.
Mhm. Okej.
A jak masz na pobitych panelach tutaj, to jest bardzo tanio zrobić, także wiesz, u mnie, u mnie im taniej, tym lepiej.
No dobra, ale to powiedz... Okej, to powiedz mi teraz tak, jeżeli ktoś na przykład chciałby sobie coś pokombinować, to lepiej iść w tym kierunku. Mówimy o takich, wiesz, laikach, bo ty to jesteś majster pierwsza liga i wiesz, co zrobić i żeby ci to, nie wiem, ani nie wybuchło.
Ja nie wiem, co zrobić, ale cały czas się uczę i na swoich błędach, dlatego mam taką wiedzę, jak mam. <laughs> Bo, bo tyle rzeczy zepsułem, że już teraz wiem.
No dobra, ale wiesz, wiesz do czego prowadzę, no nie?
<laughs> No ja wiem.
Chodzi mi o to, że jeżeli tam to robimy, to tam trzeba jednak to doglądać trochę, no nie? Bo tam się może coś wydarzyć, może nam się zagotować woda czy coś, nie?
Yy, tam, tak, znaczy tam, tam jest, tam to jest bardziej, że tak powiem, więcej trzeba poświęcić zabezpieczeniu.
Czy glikol. Okej.
A tutaj jak bierzesz panele i bierzesz sterownik, który już sobie ma czujnik temperatury i odcina ci to, nie?
Dokładnie.
Także w pewnym stopniu to jest bardziej bezobsługowe i bezpieczne.
Mhm.
Ale prąd D C nie jest bezpieczny, także jeśli to źle zabezpieczysz, to też może sobie, bo wprowadzasz sobie na grzałki prąd D C, bo to, to grzejesz z paneli, idzie stały prąd i na grzałkę idzie stały prąd.
Aha, a ty chcesz... Czyli ty chcesz trochę jak pan Edward.
A pan Enderwart praktycznie wody nie grzeje, bo on powie, że to się nie opłaca. Nawet z wiatraka. <laughs> O Zetto boxem ostatnio mnie obgadali, ale im komentarz wysmarowałem. To.
Odpowiedzieli, odpowiedzieli chociaż, czy nie?
<laughs> Nie, nie odpowiedzieli.
Ale na którym kanale? Na, na Zepto czy na...
<laughs> Na Zepto, tak, bo tam u, u pana Frydryszaka.
To ja, Waldek, proszę.
Waldek też ma być u mnie.
Waldek.
Także będę się z nim wykłócał, bo to...
Ma być? Dobra, Waldek, proszę odpowiedzieć na Tomka komentarz i się odnieść do tego, cwaniaczki jedne.
<laughs> Nie, trochę mają rację, trochę... Każdy ma swoją jakąś rację, nie? Najlepiej mieć, tak jak ja chcę, wszystkie systemy.
Systemy i wtedy sobie będziesz mógł...
Wszystkie systemy, bo każdy system w jakichś warunkach pracuje. Ten lepszy, ten gorszy, ale układ solarny trzeba mieć zabezpieczony.
Okej, no dobra.
Jak nie, jak ja zrobię układ solarny rurowy, to będzie na trackerach i zabezpieczenie będzie takie, jeśli będę przygrzewał zbiorniki, trackery pojadą na wschód i nie będzie w nie świeciły i nie będą grzały, po prostu.
Okej.
To jest najprostsze zabezpieczenie.
Dobra.
Daj się rolety, inne rzeczy, albo robi się, wiesz, zbiorników tyle co ja mam, że to trzeba tydzień grzać, żeby to, że tak powiem, przegrzać. Jeśli dasz radę. <laughs> Obracamy się.
Odwracamy się. I naszym oczom ukazuje się co?
I widzimy i płot, mój płot.
Płot solarny.
<laughs>
Tomek, ty to jesteś, kurde, strasznie modny. Teraz te płoty solarne to jest bardzo modny temat.
Ale ładne, ładne, ładne prążki.
Widzę, że masz nawet bardzo ciekawy wzór, nie?
No widzisz, dlatego go zamontowałem. To panele są, wiesz, to jest złom, nie? Ale mi się wzór spodobał.
Okej. No dobra.
<laughs> Zaskoczyłem cię. Nie, tam są główne gwiazdy. I do, na szczęście patrzą się w dobrym kierunku. Bo czasami różnie to jest.
A dlaczego?
<laughs> Albo sobie zapomnę sterownik włączyć, albo, albo jest za, za, za dobra pogoda i cały dzień słonecznie, to woltaż na sieci rośnie, a tu jest system e, zegarowy, wiesz? No i, i trochę szybciej silniki idą, <laughs> także co sobie te dalej dojedzie.
Nawet teraz jak żeśmy szli, bo myśmy tam byli na siaberku u sąsiada, tak?
To pojechał trochę, po, po, to było u mnie, nie u sąsiada.
A nie, to u ciebie było, przepraszam.
Sąsiad na szczęście nie ogląda tego kanału.
Nie oglądam, więc te, te...
<laughs> Badziewny kanał sąsiad nie ogląda, także wiesz.
No dobra.
<laughs> A ja nie wiem, jaki to kanał, <laughs> o jakim ty mówiłeś.
O czym ty powiedziałeś teraz? Ty powiedziałeś o moim kanale czy o swoim?
<laughs> A to u ciebie będzie na kanale? O kurde. <laughs> Aleś teraz narobili.
Kurna menda. Yy, no bo jak ktoś by, nie daj Boże, jeszcze nie znał Tomka, to oczywiście zapraszamy na jego kanał. Yy, Tomek, możesz powiedzieć, jak twój kanał się nazywa?
Tomasz Żyłka P V wystarczy wpisać.
Że wystarczy...
Nie trzeba więcej, to wystarczy i wyskoczył.
Ale nie, ja bym chciał, żebyś powiedział, bo ja na przykład wiem, że mój kanał się...
Ale ja nie pamiętam, jak mój kanał się nazywa.
Mój na przykład się nazywa Pompa Ciepła i P V niezmiennie, a u ciebie?
<laughs> Tomasz Żyłka P V, pompy ciepła, zrób to sam.
O, ekstra, no!
<laughs> Naumiałem się.
Nauczył się przed samym nagraniem, bo za każdym razem jak Tomka pytam, Tomek, jak się ten twój kanał nazywa? On mówi, chyba dobrze, wiesz?
Ty, ale sprawdź, czy dobrze powiedziałem.
<laughs> Chyba ci się udało. A, a Tomek mówi, skąd ja mam wiedzieć, jak ja już tyle razy zmieniałem nazwę? Tomek, ten powstał pierwszy, tak?
Jarzem. Tak, sześć lat już ma. Taki już dosyć, dosyć duży.
Sześć lat ma.
Miał się po e, pierwszym wietrze, że tak powiem, przewrócić, miał to się rozlecieć. Na szczęście jeszcze stoi.
Powiem ci, w tym roku tak wiało, że myślałem, że już <laughs> będę panele z niego zbierał, ale dał radę.
No dobra. Bo widzę, że tak sobie to trochę zapobiegawczo chyba zrobiłeś, że te przerwy między panelami są, co?
Znaczy to yy, <clears throat> mądrzy ludzie mi wytłumaczyli, że to i tak nic nie daje, bo powierzchnia jest powierzchnią i to nic nie zmienia. O, kot tam skacze. Ale powiem ci, no masz lepsze chłodzenie, bo wiatr idzie między panelami. Śnieg też, jak jest mniejszy, to idzie już pomiędzy panelami, nie leci po całości, bo to jest stały kąt. One mają cały czas kąt czterdzieści stopni, to się nic nie zmienia.
Mhm. Czyli to jest tracker jednoosiowy.
Jednoosiowy o stałym kącie czterdzieści stopni.
I o nie optyczny, a zegarowy.
System, system zegarowy sterowania, czyli
A dlaczego nie zrobiłeś optyczny? Bo wiem, że byłbyś w stanie to zrobić.
bo nie, optycznego nie jestem w stanie zrobić, bo nie zbuduję takiego układu.
Dlaczego?
A zegarowy zrobię, nie zbuduję, bo ja elektronikiem nie jestem. Musiałbym mieć jakichś kolegów, nie do tego. To nie jest takie proste, jak się wydaje. Ja się do elektroniki nie pcham, dlatego jest zegarowy, bo jego, jego możesz zrobić w domu sam.
Mhm.
Cały system robisz sam, kupujesz do tego tylko sterownik, tak naprawdę jakiś tam chiński elektroniczny, który ci będzie włączał, wyłączał o tych czasach, co chcesz. Sterownik kosztuje dwadzieścia złotych.
Mhm. No i kwestia tylko pewnie dobrego, dobrej tej zębatki przełożenia, żeby...
Znaczy to jest przełożenie na jednym i na drugim jeden do dwieście dziesięć. Czyli jeden obrót, yy, że tak powiem, jeden obrót czaszy to jest dwieście dziesięć obrotów silnika.
Okej.
Musi silnik zrobić dwieście dziesięć obrotów, żeby właśnie raz ją w koło obkręcić. No ona się nie obkręca w koło, nie?
Mhm.
Tylko, tylko ogólnie to jest tak przeliczone. Średnio silnik robi osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt obrotów. To tak policzone, a tak naprawdę to sterowanie robisz przez to, że e, idzie dzień, jest słoneczny, prawda? I wyprzedził go słońce, ty wyprzedzasz słońce i tak w kółko. I robisz z tego rozpiskę i masz czasy. Zmieniasz to trzy razy w roku.
Tak, proste to jest, nie?
No to żadnych cudów nie ma.
Pewnie, że tak. Następny. Wczor...
Najwyżej, albo, albo tu pojedzie, albo tam się trochę będzie gapił.
Słuchajcie, na ostatnim, na ostatnim odcinku byłem u Huberta.
<laughs>
Hubert też mówi, to proste rzeczy są.
A ja co to takie?
To są proste rzeczy, to się... To jest proste.
No to dla niego proste. Dla mnie to, co Hubert robi, to nie jest proste. Musiałbym stanąć z nim za dwa dni, już by było proste.
No, ale już jeden dzień z nim byłeś.
<laughs> Jeden był.
Już, już, już się prostsze zrobiło, czy nie?
Ale, a, ale akurat nie przy baterii.
<laughs>
<laughs> Przy innych woltach.
Myśmy zupełnie w innym miejscu wtedy. Nie, tam nie było woltu.
<laughs> Nie.
Weź, bo teraz gadasz tak i później w końcu uwierzą, że my jesteśmy jacyś alkoholicy, a my nawet nie tykamy nic. To jest w ogóle wstyd.
Ale my Polakami jesteśmy, a nie pijemy, to to jest wstyd.
To jest właśnie wstyd, jak, jak nie wiem co.
Nie, żarty żartami. Ja nie piję i mam to gdzieś, nie mam czasu.
Tomek, zwrócił się już czy nie?
No. Eee, nie. Ty, jeszcze dwa rachunki. Ten jest policzony na siedem lat.
Czyli ten czerwcowy?
No to bo tu jest koszt budowy trackera, to jest dwa tysiące szesnasty rok. Licz, że wtedy jeden panel dwieście siedemdziesiąt pięć kosztował tysiąc złotych. Te, tutaj jeden panel trzysta pięćdziesiąt pięć z tyłu.
Aha. I trzeba wziąć pod uwagę, że ty chyba
I tu jeszcze firma mi zakładała, bo ja z tego nie wiedziałem za dużo wtedy.
dokładnie i jeszcze co, co ważne, ty nie dostałeś żadnej dotacji na to.
A jakiej dotacji? dwadzieścia trzy procent jeszcze, bo to grunt był.
No przecież.
To przecież ja byłem pierwszym prosumentem.
Aha.
Ja czekałem, bo nie wiem.
A który był pierwszy? Ty czy Sławek?
Yy, znaczy nie, Sławek przeszedł, bo Sławek był jeszcze w pierwszym systemie.
Nie, nie, nie. Bardziej mi chodzi o...
Nie, nie, on szybciej miał instalację ode mnie, Sławek.
Mhm. Okej.
Jeszcze miał i on był jeszcze w tym pierwszym systemie.
Później już go automat, chyba z automatu przerzucili na prosumenta, wiesz, bo ja nie wiem, jak to działało w, w tych, z tych wcześniejszych, nie?
Mhm.
Bo tracker był gotowy już na styczeń, bo miała być w styczniu ustawa. Ja nie wiem, czy pamiętasz z tego czasu, bo ustawa, ustawa się przeciągnęła o pół roku.
Nie pamiętam, bo mnie to wtedy w ogóle nie interesowało. Ja tylko słyszałem od y, naszego takiego pana, który u nas występował, od Marcina Mizgalskiego, że to właśnie były, było dużo tych przecherów związanych z tym tematem i bardzo dużo ludzi miało tak, że już miało pozakładane i czekali, bo nikt ich nie chciał przyłączyć, bo nie wiadomo było, o co chodzi, no nie?
No. No pół roku się przeciągnęło po prostu. No to ja czekałem teraz, przyłącz tam masz licznik dwa tygodnie czy ileś, że czekałem, czekałem dwa miesiące.
Mhm.
Bo energetyka, co z tego, że była ustawa, jak energetyka nie miała na piśmie, jak to ma, co z tym zrobić po prostu.
Zrobić w ogóle.
I dlatego się wszystko przeciągnęło samo z siebie, bo papiery były wszystko poskładane.
Mhm.
Ja pojechałem drugi raz do energetyki, bo gdzie te papiery, bo w ogóle nic nie przyszło, nic. No to wypełnił gościu drugi raz, przyjechałem do domu, a w samym momencie listonosz przyniósł te papiery.
Ale nie złożyłeś tamtych wtedy.
<laughs> Nie no, bo już tam były wypełnione, to te zostały w domu.
A, okej. Ale oni też nie wiedzieli, co się stało.
<laughs> Nie, bo wiesz, ale powiem ci, ponad miesiąc czasu, wiesz, nie było papierów, niczego.
Czyli po prostu poszło w pierdut. Mhm.
I klepali od nowa tam te papiery, nie? <laughs> Na tym, co było.
No dobra. Yy, czyli mówisz, że ta, taki na trackerze mniej więcej, znaczy inaczej, ten system po zakupie tamtym, czyli bardzo drogim zakupie, po siedmiu latach ma ci się zwrócić. Dobrze to...
Tak, no to mówię, no tracker trzy osiem pięć kilowata na tamten czas kosztował mnie dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Z firmą. Firma wzięła za swoją robotę, tam, no i to tam chyba na fakturze było coś pięć i pół tysiąca, czyli tam pisze ten projekt, inny ten i ten montaż, falowniki, cała reszta.
Okej.
Ja jeszcze z tego, co mam, wiesz, bo mam falowniki wszystkie w domu, nie? Czyli tutaj idzie, przewody idą trzydzieści pięć metrów do domu, a z tego drugiego pięćdziesiąt pięć metrów. D C idzie.
Mhm.
Wszystko w domu.
No właśnie. I jak już zacząłeś, to ja się tylko odwrócę. O, słoneczko tam przebłyskuje przez kolejny tracker.
Nie wiem, czy będzie właśnie tak widać.
Dobra, przejdziemy z drugiej strony, żeby go sobie obejrzeć, ale powiedz mi tylko tak na szybko, dlaczego go w ogóle drugi zakładałeś?
No.
Taki niedobór energii był?
Bo to jest prąd użytkowy. Znaczy one obydwa razem produkują, ale to jest prąd użytkowy i dogrzewanie, prawda?
Okej.
No ale jak widzisz prosumenta i że wiesz, że masz za darmo rachunki, prawda?
Aha.
Znaczy za darmo rachunki, źle mówię, nie za darmo rachunki, tylko nie płacisz za prąd, nie? Po prostu płacisz tylko opłaty stałe, nie?
Dokładnie.
Ale palisz tym drzewem, tym innym i wygoda ci się marzy. No to sobie budujesz drugiego, pięciokilowatowego, żebyś miał tego prądu na ogrzewanie jeszcze.
Czyli masz <clears throat> pięć i...
trzy osiem pięć. Dokładnie to jest osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt.
Czyli...
Ja mówię, że osiem dziewięć kilowatów.
Dobra, dobra. Przechodzimy z drugiej strony, poopowiadasz mi trochę jeszcze.
Jego z boku fajnie można oglądać.
Ty, a poczekaj, bo jak jest jeszcze z tej strony, to tylko tak zobaczyłem, że pod tym trackerem yy, to jest chyba folia od kiszonki.
Kiszonkarska, tak, to jest folia kiszonkarska.
Kiszonkarska.
Folia, specjalna folia, która odbija promienie słoneczne, żeby kiszonka nie kisła, żeby się nie nagrzewała.
No dobra, a, a lepiej się kisi energia w panelach, czy nie?
Ogólnie. Tak, bo to są bifacjale.
Ale faktycznie to działa, czy to jest tylko tak...
Działa. Działa, na tym nie mam jak sprawdzić, bo musiałbym folię ściągnąć, założyć, ale z moich testów na moim kanale wychodzi, że działa.
Mhm.
Bo robię testy na pojedynczym panelu i działa. I daje tam chyba około osiem procent dawało wtedy, tylko to dalej są warunki i inne rzeczy.
A słuchaj, nie powinno być tego więcej tutaj?
Będzie. Tu To, co widzisz tutaj, to jest prasa, nie?
No.
Ta prasa stąd pójdzie, ta kupa gnoju stąd pójdzie, bo jesteśmy na wsi, to jest kupa gnoju, nie oborniku. To wszystko stąd pójdzie i to jest ekran. To, co stoi.
A kurde, ja patrzę, mówię, tu przyczepa stoi, a ten sobie...
To jest ekran. A to jest ekran. No to już była kiedyś przyczepa samozbierająca, to jest teraz ekran. Znaczy, on jeszcze nie jest skończony, bo tu pójdą odbłyśniki.
No dobrze, ale...
Te, co właśnie...
No właśnie chciałem powiedzieć, bo ja, ja oglądałem u ciebie na filmach, że...
I te odbłyśniki tu pójdą, bo ja jeszcze sto sztuk takich odbłyśników będę miał.
Okej, poczekaj, wyostrzy mi, no już.
Także i pójdą tutaj, i pójdą tam jeszcze pod tamte off-gridowe też trackery malutkie, te odbłyśniki.
No tutaj jak, jak to pójdzie, to moim zdaniem to będzie dawało bardzo dużo.
Ale pamiętaj, słońce idzie, tak jak masz teraz, ono musi za trackera pójść, odbić się od ściany, odbić się od ziemi i dopiero wrócić do panela.
A, czyli musiałbyś tą przyczepę troszeczkę przesunąć.
To nie jest takie proste. Zobacz sobie, jak ci to już masz nawet nie, nie, jeszcze jest w miarę wysokie. Ile ci tej energii słonecznej wpada pod ten, pod spód.
No niewiele.
Pierwszy rząd paneli tylko podświetla i tyle.
Okej. Ty posłuchaj, to co, trzeba byłoby tą przyczepę odsunąć?
I nie ma opcji dalej.
Masz jeszcze gdzie tam, bo widzę.
Nie, ta przyczepa stoi w tym miejscu, co ma stać. Ona jest w kierunku południowym ustawiona, tylko jeszcze to, jak wszystko sprzątnę, wyścielę do końca właśnie tą plandeką, żeby tu było białe i ekrany pójdą właśnie na, na ten.
Okej.
Tylko on tak jest z takiej falowanej blachy. On nie, nie takie proste nawalić sobie pan, te ekranów, a później sąsiadowi w okno tym, wiesz, z tego ekranu walić, nie?
Ale tu masz drzewa.
No to dlatego ja mam dobrze, bo tu mam, dlatego mam sąsiada, ale nie będzie w niego biło, nie?
I nie masz sąsiada.
Bo, bo będzie jak słońce stąd pójdzie, to i tracker drugi jeszcze to zasłania.
Ty, żeby się, żeby się te, te zboże tam nie zapaliło.
Nie zapali się zboże.
Nie?
Nie, to nie ma takiej energii. To jest, e, zobaczymy tak naprawdę, co z tego wyjdzie.
No i uwaga, kochani, teraz zapraszam na film u Tomka Żyłki. Druga część tej rozmowy. Koniecznie musicie zobaczyć. Oczywiście nie zapomnijcie napisać komentarz pod tym filmem i u Tomka napiszcie, że byliście. Oczywiście subskrypcje są mile widziane i u mnie, i u Tomka. Wiem, że Tomek nie prosi nigdy o subskrypcję, on jest taki skromny chłopak, ale wart, że tak powiem, każdej subskrypcji. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.